Minęła dwudziesta trzydzieści i to jest program Otwarta Antena. Dariusz Milejczak, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam. Kwitną kasztany, trwają matury. Kogo jednak polska szkoła wypuszcza w świat, czy dobrze przygotowanych do dalszej edukacji i pracy świadomych obywateli? No i przede wszystkim także pytanie, czy za chwilę będzie kto miał ich wypuszczać w świat. Na te i inne pytania już teraz w rozmowie z Państwa i moimi gośćmi, dziennikarką Radio Z P L Aleksandrą Pucułek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Z Państwem i ze mną także nauczyciel matematyki z Nauczycielskiej Solidarności Wojciech Miszko. Dobry wieczór.
Wieczór.
Tak się zastanawiam, polska matura to łatwy egzamin, to taka hmm, formalność, czy jednak piekielnie trudna przyprawa, przeprawa oczywiście. To, czy, czy, czy może to zależy, pani redaktor?
To zdecydowanie zależy, bo oczywiście są maturzyści, którzy podchodzą do tego na zasadzie byleby zdać, byleby podejść i, i z głowy. Są tacy, którzy się bardzo stresują. To chyba ten element taki naj, najgorszy, czyli ten stres, bo tak naprawdę z tego, co słyszę, te egzaminy tegoroczne, bo za rok nam się już matura zmieni i o tym, jak to będzie wyglądało dokładnie jeszcze niewiele możemy powiedzieć, jest wiele znaków zapytania, ale obecna formuła, e, zwłaszcza tegoroczna, jest dosyć prosta, przynajmniej e, te egzaminy, które mieliśmy, tak oceniali maturzyści, a już za nami tak naprawdę tydzień tych egzaminów. E, Nawet o rozszerzeniach mi nauczyciele mówią, czy, czy maturzyści, że to taka troszkę trudniejsza podstawa, więc przypomnijmy, że, że oczywiście w tym roku są jeszcze na podstawie wymagań egzaminacyjnych, więc to też jest pewne ułatwienie. Ale rzeczywiście ta nasza matura jest egzaminem stresującym, ale tak naprawdę mam wrażenie, że rzeczywiście z każdym rokiem łatwiejsza.
Mhm. Panie Wojciechu, no, słyszymy z każdym rokiem łatwiejsza, więc pytam pana, czy pan podziela tę opinię, no i jeśli, jeśli tak, no to czy to dobrze, że ten egzamin, oczywiście zależy kogo zapytać, dla jednych trudniejszy, dla innych łatwiejszy, ale powiedzmy, biorąc pod uwagę wasze, państwa głosy ekspertów, jeśli, jeśli faktycznie no, jest taka, a nie inna, to czy jednak nie powinna być trudniejsza, by ten, e, to przesiewanie lepszych od gorszych brzmi brutalnie, no ale przecież tak to jest w życiu, no jednak nie powinno być większe.
To jest zresztą, to, to o czym pan mówi, to jest zresztą jeden z celi, celów tej, tej matury, to znaczy selektywna ma być. Ona ma pokazać, kto będzie mógł dalej kontynuować naukę i, i w pewnym sensie stworzyć, czy odpowiedzieć na pytanie, czy sobie poradzi dalej. To jedna sprawa, ale y, czy ona jest łatwiejsza? Ona sta, y, co jakiś czas staje się łatwiejsza. Przypomnę, pan minister Giertych swego czasu wprowadził możliwość taką, żeby nawet z oceną niedostateczną ukończyć egzamin dojrzałości.
Potem wycofano się z tego. Teraz oczywiście rozumiemy sytuację, w której zmniejszono wymagania, COVID, nauka zdalna i tak dalej. Natomiast skoro pyta pan, czy matura powinna być trudna, chciałbym odpowiedzieć na to, żeby porównać sobie maturę międzynarodową, na przykład z matematyki, z maturą tą naszą, polską, powszechną i, i, i wtedy będziemy mieli pełną jasność. Matura polska jest maturą osiąg- do osiągnięcia dla przeciętnego ucznia. Nie mówię o rozszerzeniu oczywiście, mówię o podstawie. Natomiast jest maturą moim zdaniem odrobinę za łatwą.
To, to pewnie zgadza się pan, to pewnie zgadza się pan z ministrem Czarnkiem, który zapowiada, że chce zwiększyć trudność matury z języka polskiego.
Tak bym to powiedział.
To dobra droga? No, o innych przedmiotach nie słyszeliśmy póki co.
No, matura z matematyki też będzie trudniejsza w przyszłym roku.
Czyli to dobrze.
Moim zdaniem wszystko zależy od tego, jak bardzo będzie trudniejsza, bo jeżeli ona będzie, mam nadzieję, że nie będzie zbliżać się do poziomu matury międzynarodowej, ale odrobinę trudniejsza by mogła być. Choćby z tego powodu, że y, pracownicy szkół wyższych ciągle skarżą się, między innymi z Politechniki, że dostają w cudzysłowie uczniów takich, którzy osiągnęli sukces na maturze z matematyki, ale niestety nie bardzo spełniają się jako studenci. I ten pierwszy rok muszą bardzo solidnie pracować. Jeśli mają y, zapas mocy, że tak powiem, to sobie poradzą. Krótko mówiąc, matura nie przygotowuje, y, czy, poziom, czy szkoła średnia nie przygotowuje zbyt dobrze do podjęcia studiów technicznych.
No ale tak, ale mimo wszystko później te osoby trafiają na, na studia, bo, bo, bo są takie, a nie inne kryteria, więc, więc jakie osoby później wchodzą na, na rynek pracy? Czy w stu procentach przygotowane, czy tutaj też y, możemy powiedzieć, że to po prostu zależy od tego, kto jak studiował, choć pewnie powinniśmy powiedzieć tak, na studia powinny dostawać się te osoby, które po prostu są najlepsze, a nie ten, kto chce. Panie redaktor.
Ja jaki największy żal mam do tej matury, to trochę nawiązując do poprzedniego pytania, to taki, że ta matura jest tak naprawdę dla przeciętnych. Ci najsłabsi sobie z nią nie radzą albo mają duże trudności, żeby sobie z nią poradzić, ale ci najlepsi też. I jeżeli ktoś nie jest olimpijczykiem i, i laureatem czy finalistą z danego konkursu tej matury, to często się zdarza, a jest świetnym uczniem, to często się zdarza, że te wyniki ma dosyć słabe, to znaczy, że ta matura jest dla takich, e, którzy myślą schematycznie, którzy e, mieszczą się w, w tym nawiasie. E, to jest taki mój największy zarzut i uważam, że tak nie powinno być. Czy matura przygotowuje na studia?
To pewnie wykładowcy to już od lat, jeszcze jak ja szłam na, na, na studia, też słyszałam, że kiedyś jak były egzaminy wstępne, to, to było lepiej, bo się wybierało tych właściwych kandydatów. No tak i nie, no bo z drugiej strony teraz jednakową maturę piszą wszyscy, więc te wyniki potem biorą, są brane pod uwagę przy rekrutacji. Nie ma tak, że dana uczelnia wymyśla sobie dany egzamin i, i, i tak naprawdę do końca nie wiadomo, z jakiego zakresu ten egzamin będzie, więc kto się na dany kierunek dostanie, też nie wiadomo. No to, to jest cały czas takie jakieś ścieranie się racji. Mamy taki system, a nie inny, czyli bierzemy pod uwagę wyniki z matur, więc wydaje mi się, że na razie jeśli te wyniki są brane pod uwagę, to te matury trzeba przede wszystkim dostosować do tego, żeby właśnie w jakiś sposób ta grupa uczniów była najlepiej jak się da wyłoniona.
Pani redaktor, no, no właśnie, nawiązując do pani słów, no, zapytam trochę przekornie, skoro ta matura jest dla przeciętnych, no to może ona taka musi być, bo kto by studiował?
No tak, tylko że z drugiej strony dlaczego ci uczniowie, którzy się wyróżniają, którzy mają świetne osiągnięcia, często z tej matury mają słabe wyniki. To pokazuje, jak bardzo schematycznie podchodzimy do ucznia w naszej szkole.
Mhm, to prawda.
Ktoś myśli niestandardowo, to zwłaszcza widać na egzaminie z języka polskiego, na wypracowaniu. Ktoś myśli niestandardowo, nawet parę dni temu gdzieś wspominaliśmy ze znajomymi nasze matury i naprawdę ci na przykład z języka polskiego, którzy teraz są już wybitnymi naukowcami albo mają świetne zadatki na, na byciem takim naukowcem, językoznawcą, literaturoznawcą, okazywało się, że te wyniki z matury rozszerzonej z języka polskiego mieli dosyć słabe. Dlaczego? No właśnie, bo mieli wszędzie tę słynną naszą nadinterpretację, bo widzieli za szeroko. Wydaje mi się, że właśnie to powinna dawać szkoła i, i też sprawdzać egzaminy, to żeby myśleć nieschematycznie, a żeby myśleć po swojemu.
No, no właśnie, panie Wojciechu, jak to z tym Einsteinem było, chyba też tak nie do końca sobie w tej szkole radził, prawda? Ale do matury prowadzi, prowadzą poszczególne przedmioty, podstawa programowa. Przy niej chciałbym się przez chwilę zatrzymać. Jak, jak, jak częste zmiany w ostatnich latach wpływają na jakość nauczania? Czy ona jest przeładowana, czy ona odpowiada rzeczywistości i zapotrzebowaniu rynku pracy? Czy jednak jest totalnie oderwana od tej rzeczywistości, od, od współczesnego świata po prostu?
Już zaraz mówię o tych podstawach programowych, tylko chciałbym jeszcze, żebyśmy zwrócili uwagę na pewien, pewną rzecz w edukacji, która się dokonała w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Mianowicie bardzo upowszechniła się edukacja średnia, czyli kończąca się także egzaminem dojrzałości. W związku z tym, że coraz więcej i to znacząco więcej uczniów zdawało maturę, niestety poziom generalnie jest inny od tego, kiedy matura była naprawdę wyjątkowym egzaminem, na przykład trzydzieści lat temu. Liczba uczniów, którzy przystępowali wtedy do egzaminów, zresztą studentów mieliśmy przecież kilka razy mniej niż obecnie. Zatem to upowszechnienie musi nieodłącznie być związane z tym, że poziom
Popyt, popyt rodzi podaż. Popyt rodzi podaż. Chyba tutaj te prawidła ekonomii możemy zastosować.
podstawy programowe natomiast nie mam cienia wątpliwości. Od piętnastu lat o tym mówię. Podstawy programowe nijak się mają do tego, co w życiu czy na studiach będzie potrzebne. Krótko mówiąc, tak jak pani redaktor mówi, uczeń z polskiego będzie zajmował się takimi rzeczami, które po pierwsze nie udowodnią, czy nie potrafią wykazać jego talentów oraz nie rozwiną tych talentów w taki sposób, jaki by to było możliwe. Ale to jest tylko jedna strona kwestii. Druga strona kwestii to kto ma to zrobić? Nauczyciele, czyli te osoby, które w tej chwili, no przepraszam, że o tych przyziemnych sprawach będę mówić, ale negatywna selekcja do zawodu zostaje utrwalona przez obecnie rządzących. I to niestety musi przełożyć się na jakość uczniów, których uzyskujemy, a więc takich, których wypuszczamy również po egzaminie dojrzałości.
No to jak to się finalnie, pani redaktor, może przełożyć na przyszłość naszych kadr, już patrząc w skali makro, no bo tak naprawdę po nitce do kłębka, prawda? Te problemy, o których mówi się od lat, problemy zdaje się wielowymiarowe i nierozwiązywane, co nie oznacza nierozwiązywalne, bo pewnie one są rozwiązywalne, ale no, no, no właśnie, to co jest na końcu tej drogi?
O przyszłość naszych kadr szkolnych, bo tutaj, bo tutaj nie chcę być złą wróżką, nawiązując do słów ministra Czarnka o, o wróżkach i wróżbach. Natomiast jeśli chodzi, zacznę od tego, bo, bo tutaj już trochę wspomnieliśmy i to jest to, co gdzieś tam najbardziej boli, to znaczy, że już w tym roku były szkoły, w których nie było nauczycieli do listopada, zwłaszcza tych przedmiotów ścisłych. Teraz mamy maj, już szkoły są po, zatwierd- po, tworzą te arkusze organizacji pracy na nowy rok szkolny, Wstępnie mówi się, że, że już siedem tysięcy nauczycieli brakuje. To są bardzo wstępne dane, one się zmieniają, ale to już pokazuje, że zanim dojdziemy do tego ostatniego etapu, to może najpierw przejdźmy te pierwsze etapy. A żeby przejść te pierwsze etapy, to muszą być nauczyciele, którzy przeprowadzą tych uczniów przez tę podstawówkę, liceum, technikum, branżówkę. A tutaj mamy, zwłaszcza jeśli chodzi o technikum i branżówkę, czyli o te szkoły, które teoretycznie powinny najlepiej przygotowywać się do zawodów, to znaczy, że od razu po nich uczeń mógłby podjąć zawód, no to tam nie ma kto tak naprawdę tego uczyć. No, rozmawiam ze szkołami, które na przykład no, od pięciu lat szukają danego nauczyciela i, i nie mogą go znaleźć, dają nadgodziny.
Pani redaktor, ale przepraszam, że... Mhm. Przepraszam, że wejdę w słowo. Wielokrotnie na naszej antenie mówiliśmy o tych problemach, więc tak gwoli ad vocem, oczywiście nie chcę być rzecznikiem ministerstwa, ale chciałbym przytoczyć słowa, pewnie państwo kojarzycie, ale być może nasi widzowie już nie. Minister Dariusz Piontkowski w odpowiedzi do Rzecznika Praw Obywatelskich powiedział niedawno, że w szkołach, tu cytat, w szkołach i placówkach oświatowych nastąpił wzrost zatrudnienia, a wolne miejsca pracy odnotowywane są przede wszystkim w dużych miastach. Zjawisko to w marginalnej skali dotyczy małych miejscowości, czyli jest to problem lokalny. Co pani na to?
Szkoły mamy nie tylko w Warszawie, tylko mamy też w innych miastach, także tych małych i tak naprawdę najbardziej ja lubię patrzeć tam, co się dzieje w szkołach, bo to pokazuje, co tak naprawdę dzieje się w edukacji. Ja nie jestem najlepsza z matematyki, ale nasze ministerstwo też nie, więc wydaje mi się, że to czytanie liczb przez nich to no, wiele pozostawia do życzenia.
Ale to mamy matematyka, pani redaktor.
Jeżeli rozmawiam z konkretną szkołą, która mówi mi, że drugi rok z rzędu szuka fizyka i dzieci nie mają fizyki i widzę to w planie lekcji, widzę, że, że są przekładane te zajęcia na przyszły rok z nadzieją, że może się ten fizyk znajdzie, to jest problem.
Mamy matematyka, pani redaktor, bo pan Wojciech Miśko z Nauczycielskiej Solidarności właśnie matematykiem jest. Nie wiem, jak u pana z tym liczeniem w kontekście liczby nauczycieli sprawa wygląda, czy podobnie jak u ministra Piontkowskiego, więc pytam i od razu drugie pytanie tak przy okazji, no, no bo, bo, bo tak naprawdę co jest najważniejsze w całym tym systemie? No bo z jednej strony mówimy o tych przeciętnych maturach i zadajemy pytanie, co dalej z tymi uczniami w kontekście studiów i rynku pracy. Z drugiej strony mówimy o tym, że brakuje nauczycieli. Z trzeciej strony mówimy, że podstawa programowa odstaje, jest odklejona od rzeczywistości. Z czwartej strony jeszcze nie powiedzieliśmy, ale być może powiemy o pensjach nauczycieli, które wiemy pozostawiają wiele do życzenia. No więc w tym łańcuchu bardzo złożonym, no to, to tak wygląda trochę jak węzeł gordyjski.
Zacznę od tego, że jedynym optymizmem, optymistą w tej kwestii dotyczącej kadr nauczycielskich jest pan minister, ale y, pozostaje w tym osamotniony. Być może ze względu na to, że z Warszawy tego nie widać, co się dzieje niżej, bliżej, bliżej Polski powiatowej, Polski wojewódzkiej także. Są, tak jak pani redaktor podała przykłady konkretne, w Poznaniu są szkoły, w których przez pół roku uczniowie nie mieli języka angielskiego, bo nie miał go kto uczyć po prostu. W związku z tym, jeżeli takie coś, taki fakt może stanowić podstawę do optymizmu, no to chyba wyłącznie u pana ministra. Będzie tylko gorzej. Choćby z tego powodu, że nauczyciele po prostu czasami nawet rzucają szkołę, porzucając pracę, bo mają tego dość po prostu. Jeżeli pensja nauczyciela staje się pensją porównywalną z pensją minimalną, to gdzieś jakieś granice tego są. Mówimy o tych podstawach programowych cały czas. Natomiast jest oczywiście jedna prosta recepta na reformę edukacji, która by się przydała. Każdy minister, który do tej pory rządził, starał się w ciągu dwóch, trzech lat zaistnieć. To znaczy zrobić coś, co przypisane byłoby do jego nazwiska i stanowiłoby w cudzysłowie jego osiągnięcie. Jak na razie żaden z nich nie zrobił tego porządnie. Natomiast jedyna recepta, jaka jest, reformę edukacji trzeba przygotowywać dłużej niż robi się to, niż trwa kadencja Sejmu. W Finlandii przygotowywano się do reformy przez osiem lat. W związku z tym to jest jedyne wyjście, żeby zreformować, ponieważ zmiany co dwa, trzy lata, łącznie ze zmianą wymagań egzaminacyjnych, to jest coś, to jest coś, co nie powinno się zdarzać w normalnym systemie edukacyjnym. Rewolucja w systemie edukacji nigdy nie kończy się dobrze.
Mhm. Pani redaktor, no, to, to, to ja zapytam w ten sposób, oczywiście w nawiązaniu do, do słów pani przedmówcy, bo o tym kryzysie tak naprawdę mówimy, mówicie od lat. Mówi się od lat. Nasi widzowie, widzowie innych stacji w całym kraju słyszą o tym problemie. No ale pytanie, czy go widzą, bo, bo oni widzą, że ten okręt płynie, że, że, że jednak szkoły funkcjonują, że ich dzieci chodzą do szkoły, okej, nie ma pani od angielskiego, ale pani od niemieckiego, pan od matematyki i od innych przedmiotów już jest, no to, no to w czym problem? To po pierwsze, a po drugie, no, no, no skoro okręt płynie, no to, no, no to płynie i dobrze. Ale to chyba tak nie wygląda jednowymiarowo. Co, zapytam raz jeszcze, co, co może być w pesymistycznym wariancie na końcu tej drogi? Pytam z perspektywy rodzica y, trzyletniego dziecka, y, które, który zastanawia się, no właśnie, w jakiej szkole y, jego dziecko będzie się uczyć za kilka, kilkanaście lat.
No ten okręt płynie, ale nabiera wodę, to znaczy, że ci rodzice już widzą, że no właśnie w tym planie brakuje tej fizyki, a może by ta fizyka się przydała, bo potem będzie na egzaminie, na maturze, czy, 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 czy gdzieś tam się okaże potrzebna, czy, czy nie ma tego angielskiego, no to trzeba wysłać dziecko na korepetycje. W związku z tym, że tych przedmiotów nie ma w szkole, to to korepetycje drożeją i jeżeli się wydaje na przykład całą pensję, wiadomo, że dla dziecka się zrobi wszystko, ale jeśli się wydaje całą pensję czy pięćset plus na um, korepetycje z jednego przedmiotu, a potrzebne są korepetycje jeszcze z drugiego, trzeciego, czwartego, no to trochę się tutaj stawia pytanie o sens szkoły, co jest na końcu tej drogi. No to, to już wyraźnie widać i to już gdzieś tam um, obserwatorzy, um, mądrzy obserwatorzy zauważyli i stwierdzili, to znaczy wrócimy do tego trochę, co było kiedyś, czyli ta szkoła publiczna masowa będzie dla tych biednych, a dla, no, nazywam to wprost, cytując pedagogów, a ci, którzy będą sobie mogli pozwolić na to, będą zapisywać dzieci do szkół prywatnych. Tam nauczyciele z pewnością będą i zrobi nam się po prostu, wykopiemy rów mariański między naszymi dziećmi, a co za tym idzie w naszym społeczeństwie.
Czyli ogromna, ogromna przepaść w dostępie do, do dobrej nauki pomiędzy tymi, których stać, a których nie stać. To smutne. Wrócimy do dyskusji, ale chciałbym dziś też oddać głos naszym widzom, więc już teraz pani Monika. Dobry wieczór. Pani Moniko, słuchamy.
Dobry wieczór. Ja tu tak słucham Państwa. Ja jestem matką córki, która poszła jako sześciolatek do szkoły. Chciałam powiedzieć, że pan minister w ogóle nie pamięta o tych dzieciach. W tej chwili jest jeden wielki bałagan. Córka będzie w przyszłym roku zdawała maturę i tak naprawdę my nie wiemy, co będzie w, w tej nowej maturze się, że tak powiem, składało na te egzaminy. Jest jeden wielki chaos i bałagan. I ja uważam, że po prostu potrzeba naprawdę czasu, żeby te dzieci też do nowej matury i nowych wymagań odpowiednio przygotować. A w tej, w tej chwili sprawa wygląda tak, że jesteśmy po pandemii i jest wiadomo, ten okres też duży, kiedy dzieci były długo w domu, przebywały. I mamy taki problem jako rodzice, że też chcielibyśmy wiedzieć, co tak naprawdę będzie w tej nowej maturze w przyszłym roku i jak ona będzie wyglądała z perspektywy ucznia, który tak naprawdę nie jest do niej przygotowany.
No, bardzo cenny głos, pani Moniko. Pani Moniko, dziękuję. No, pytanie, kto zna odpowiedź na to?
Dwa słowa, bo mhm. nawiązać się, tak, dziękuję za ten głos, bo ja trochę mówiłam i, i, i potem przeszłam do innego tematu, ale tak jak wspominałam, matura dwa tysiące dwudziesty trzeci to już zupełnie nowa matura. Ja próbowałam z każdego przedmiotu się dowiedzieć, co będzie na tej maturze. Rozmawiałam z dyrektorem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, no, mówiąc, że bardzo mało tak naprawdę wiadomo. Twierdził, że tak naprawdę od dwa tysiące osiemnastego roku wiadomo, co w tej maturze będzie, bo znana jest podstawa programowa. No <laughs> dobrze wiemy, że w egzaminie nie ma całej podstawy programowej, więc to na przykład jak wygląda arkusz jest bardzo cenne. Te arkusze się pojawiły na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tak naprawdę jest tylko jeden arkusz, który gdzieś tam już uczniowie bardzo szybko z nauczycielami rozwiązali. Więcej tak naprawdę nie wiadomo, poza tym, że będzie to matura rzeczywiście trudniejsza i będzie przekrojowa. Śmieją się nauczyciele, że chyba Centralna Komisja Egzaminacyjna starała się trochę nawiązać do rzeczywistości, żeby rzeczywiście ta szkoła nie była taka oderwana i odklejona, znaczy nie szkoła, podstawa, ale średnio im to wyszło.
Stąd też był ten mój wtręt, pani redaktor, z pytaniem retorycznym, kto, kto będzie umiał odpowiedzieć na to pytanie, no bo, no bo jak widzimy, jest z tym problem na samej górze, czyli tam, gdzie tego problemu w zasadzie być nie powinno. Pan mówił o, o, o tym, że jakakolwiek dobra, jakakolwiek w ogóle skuteczna reforma powinna trwać dłużej niż jedna kadencja Sejmu. No przecież ta, ten rząd rządzi już drugą kadencję. Rozumiem, że w świetle właśnie tych lat, które już za nami, znów do liczenia i do matematyki rzecz sprowadzam. Pan nie jest optymistą, jeśli chodzi o tę przyszłość i ta przyszłość kreślona przez panią redaktor, o której też w sumie kiedyś już niestety rozmawialiśmy, czyli ta no, dwutorowość, przejście na dwutorowość nauczania. Mamy z jednej strony te dobre szkoły, ale za dobre trzeba zapłacić. Z drugiej strony te zwykłe, gorsze, niestety, publiczne, za które no, nie trzeba płacić, no ale poziom już nie jest taki, jakby rodzice pewnie oczekiwali, co będzie skutkować tym, że też nie każdy będzie miał taką samą szansę dostać się na studia. Rozumiem, że taki scenariusz przyszłości to, to nie jest science fiction, to, to jest bardzo realny scenariusz, tak, z którym możemy się, czy rodzice zderzą się szybciej niż im się wydaje.
Tak, pani redaktor ma rację, natomiast chciałbym tylko dopowiedzieć, że to nie będzie tylko podział na dwa nurty. To będą de facto trzy nurty. Mianowicie nurt szkolnictwa społecznego i prywatnego, drugi to będą szkoły publiczne uznawane za dobre, właśnie i teraz nie wiadomo na podstawie czego, czy na podstawie wyników egzaminu, a przecież powinniśmy raczej oceniać to, co uczniom dodano w danej szkole, niż to, jakie są efekty ich ciężkiej pracy. I drugi i trzeci nurt to będą te szkoły, w których w Stanach Zjednoczonych, w podobnych szkołach muszą policjanci spacerować po korytarzach. To niestety jest zbliżająca się do nas perspektywa. Nauczyciele mówią o tym jasno. Po pierwsze, nie mają narzędzi do tego, żeby można było zarządzać, dosłownie zarządzać edukacją w takich szkołach jak ta szkoła trzeciego rodzaju oraz yy, No, krótko mówiąc, może się skończyć tak jak w szkołach niektórych na Zachodzie, gdzie rzeczywiście będziemy mieli poważny problem z dostępem do edukacji, który przecież w Konstytucji mamy zagwarantowany. Tak, ten dostęp może być z-, ograniczony dla niektórych grup społecznych.
To na koniec ostatnie pytanie, już niestety nie mogę dzielić porówno, o coś optymistycznego, bo, bo nie mamy czasu, o coś optymistycznego w tym całym temacie panią redaktor zapytam, czy, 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 czy jest jakieś światełko?
Po pierwsze do, do wszystkich maturzystów tutaj od początku matury już te najgorsze takie egzaminy, najbardziej stresujące, gdzie wszyscy o nich mówią, minęły. Ale ja za każdym rokiem staram się, przy okazji każdej matury staram się powtarzać, czy jak piszę materiały, czy jak rozmawiam z moimi rozmówcami, na maturze świat się nie kończy. To jest ważny egzamin, ale nie jest najważniejszy. I przy tych problemach, przy, przy których obecnie dzieciaki mają, naprawdę nie trzeba się aż tak mocno przejmować, nie trzeba się czasem w ogóle przejmować.
Czyli więcej dystansu.
Więc to moje słowa do maturzystów, a pozytyw dla szkoły jest taki, że mamy fantastycznych nauczycieli, którzy samo, sami się organizują, to znaczy piszą książki, zakładają blogi, strony i inni nauczyciele ich śledzą i nabierają tych doświadczeń i to jest fajna ta samoorganizacja i w tym widzę nadzieję.
Dziennikarka Radia Z P L Aleksandra Pucułek, nauczyciel matematyki i nauczycielska Solidarność Wojciech Miśko. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę. Państwu, naszym widzom dziękuję za uwagę. Widzimy się za chwilę w podsumowaniu wydarzeń dnia. Do zobaczenia.